Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku Wodnika. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego u Was pojawi się w czerwcu, czego możecie się spodziewać w tym nadchodzącym miesiącu. Energia główna, karta dwójki buław, co odchodzi do przeszłości, co się kończy. Karta piątki mieczy. Co pojawia się w drugiej połowie czerwca? Karta sądu ostatecznego. I jaka jest dla Was rada? Czym warto się kierować w tym miesiącu? Karta dziewiątki pucharów. I z jaką energią kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca? Osiem mieczy. W tym miesiącu kończy się okres wyboru. Kończy się okres, w którym musieliście wybrać, którą ścieżką podążać. Piątka mieczy mówi o tym, że kończymy pewien zwrot. To było zdanie sobie sprawy z tego, co nie funkcjonuje, co jest dla nas niewłaściwe, a szczególnie jeżeli chodzi o wymiar dotyczący komunikacji, dotyczący spraw formalnych, urzędowych, wszystkie sprawy związane z formalną organizacją naszego życia. One w pewien sposób nie funkcjonowały tak, jak sobie to zaplanowaliśmy, coś nie było do końca wypracowane jak powinno. Komunikacja na przykład na tym szczeblu formalnym, zawodowym nie funkcjonowała tak dobrze, jak sobie to wymyśliliśmy, jak sobie to wymarzyliśmy czy zaplanowaliśmy. I ta karta mówi o tym, że ten czas rewizji, ten czas zdania sobie sprawy z tego, co nie funkcjonowało, co nie było dla Was odpowiednie, optymalne, to już się kończy. Podjęliście jakąś decyzję związaną z tym, jak dalej powinniście to rozpracować, jak dalej powinniście na przykład komunikować się ze swoim pracodawcą, ze swoimi kolegami, jak organizować sobie życie w grupie zawodowej na przykład, w jaki sposób najlepiej to wszystko sobie rozegrać. To samo dotyczy wszelkich spraw formalnych, urzędowych i prawnych. Coś nie funkcjonowało, na przykład korzystaliście z usług prawnika czy jakiegoś doradcy, który nie do końca wypełniał swoją pracę, nie do końca był odpowiedzialny i tutaj pojawiły się różne problemy z tym związane. Postanowiliście zrezygnować z usług takiej osoby i ta karta mówi o tym, że poszukujecie osoby lepszej na to stanowisko, poszukujecie osoby, która będzie Was wspierać w jakimś procesie, który jest dla Was bardzo ważny, a który jest właśnie związany ze sprawami formalnymi, sprawami urzędniczymi, sprawami, które mają wymiar prawny.
To, co do Was nadchodzi i to, co będzie Wam towarzyszyło przez cały miesiąc, to jest karta dwójki buław. Tutaj zaczynacie bardzo konkretnie już planować, bardzo konkretnie planować swoje dalsze postępowanie, swoje dalsze kroki. To nie jest tylko kwestia rozmów, to nie jest tylko kwestia teorii. Dwójka buław mówi o tym, że już zaczynacie powoli działać. To są te pierwsze kroki na nowej ścieżce. To są pierwsze kroki na, na drodze, którą uważacie za najlepszą dla siebie. Czas planowania odchodzi, czas działania rozpoczyna się dla Was w czerwcu. Zdecydowaliście się na to, która ścieżka jest dla Was najlepsza i dzięki czemu możecie uzyskać najlepsze rezultaty Waszej pracy. Buławy mówią przede wszystkim o działaniu, mówią o akcji, mówią o tym, że coś się rozpoczyna. Jeszcze nie wiecie, jak dokładnie to wszystko się rozwinie. Nie macie być może jeszcze tego planu długoterminowego, natomiast już wiecie, jak wykonać ten pierwszy krok i odwaga w Was się kumuluje. Nie jesteście e, przestraszeni tego, nie boicie się postawić tego pierwszego kroku. Idziecie do przodu, realizujecie się i nie boicie się tego, co czai się za rogiem. Karty pokazują, że to, co czai się za rogiem, jest dla Was bardzo wyzwalające. Karta mm, sądu ostatecznego, która pojawi się w drugiej połowie czerwca, która do Was nadchodzi wtedy, w drugiej połowie miesiąca, jest dla Was bardzo pozytywna, bardzo wyzwalająca. Nareszcie poczujecie, że możecie realizować się w dużo lepszy, bardziej swobodny sposób. Dla niektórych z Was jest to wyzwolenie się od jakichś obowiązków, jest to wyzwolenie się od jakiegoś ciężaru, który był na Waszych barkach przez bardzo długi okres czasu. Dru- druga połowa czerwca daje Wam wolność, daje Wam wyzwolenie, daje Wam uwolnienie się od czegoś, co było dla Was nieprzyjemne, obciążające, co nie pozwalało Wam się rozwijać, co nie pozwalało Wam swobodnie funkcjonować. Karta ta może mówić o tym, że zmieniacie pracę, że kończycie pewien etap w Waszej pracy, że wyzwalacie się od jakiegoś projektu, od jakiegoś zadania, że nareszcie udaje Wam się coś dokończyć, oddać jakiś projekt i już do tego nie wracać. Karta mówiąca o rozpoczęciu nowej drogi, nowej ścieżki, ale to już jest zaangażowanie na całego. To już nie jest tylko pierwszy krok, który mm, będziecie wykonywać w połowie miesiąca najprawdopodobniej, w pierwszej połowie miesiąca, ale to już jest całkowite wyzwolenie się od tego, co było, od tego, co Wam towarzyszyło do tej pory i naprawdę zaczynacie działać, naprawdę zaczynacie realizować dany projekt, daną sprawę w stu procentach. Nie cofacie się, jesteście w pełni podekscytowani tym wszystkim, co dzieje się w Waszym życiu, w Waszej rzeczywistości.
I dajecie temu wyraz. Pozwalacie sobie na to, żeby nareszcie robić coś, o czym marzyliście, o czym fantazjowaliście, co było waszym marzeniem. Nareszcie możecie zostawić za sobą rzeczy, które były dla was negatywne i które nie pozwalały wam iść do przodu. Rada dla Was to karta dziewiątki pucharów, karta mówiąca o tym, a raczej przypominająca Wam o tym, żebyście nie zaniedbywali swoich emocji, żebyście nie zapominali o tym, co udało Wam się do tej pory osiągnąć, wypracować, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy emocjonalne, jeżeli chodzi o sprawy relacyjne. To wszystko, co udało Wam się do tej pory zebrać, to wszystko, co udało Wam się do tej pory zrealizować, jest warte Waszego docenienia. Powinniście spojrzeć trochę mniej krytycznym okiem na siebie samych. Powinniście być troszeczkę milsi wobec siebie samych i docenić to, co udało Wam się do tej pory osiągnąć. Karta przypominająca o tym, że zasłużyliście na to, żeby świętować, że zasłużyliście na to, żeby zrobić coś, co jest tylko i wyłącznie dla Was. Niekoniecznie musi być to sprawa praktyczna, ale jest to coś, co sprawia Wam przyjemność, co jest Waszą własną przyjemnością. Niekoniecznie jest tutaj patrzenie na to, co podoba się innym, w jaki sposób inne osoby patrzą na Wasze czyny, na to, co robicie, na to, co Wam się podoba, na to, co sobie kupujecie, na to, w jaki sposób spędzacie czas. To jest karta skupienia się tylko i wyłącznie na Was samych. Karty Was do tego zachęcają, żebyście przede wszystkim stawiali siebie samych na pierwszym miejscu, żebyście robili to, co dla Was jest przyjemne, co dla Was jest dobre. Jeżeli macie tylko taką możliwość, żeby gdzieś pojechać, żeby coś zrobić, o czym marzyliście, co było Waszą fantazją, co jest dla Was ogromną przyjemnością, jeżeli macie szansę na to, żeby poświęcić się na przykład jakiemuś zainteresowaniu, jakiemuś hobby, które uwielbiacie. Ta karta zachęca Was do tego, żebyście nareszcie przyłożyli się do tego, żebyście nareszcie pozwolili sobie zrobić to, na co macie ochotę i nie patrzyli tylko i wyłącznie na obowiązki, nie patrzyli tylko i wyłącznie na to, co odpowiada innym osobom, ale też co jest dobre dla Was, co jest przyjemne dla Was. Karta przypominająca o docenieniu siebie i swoich własnych wysiłków. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was ósemka mieczy i tutaj pojawia się sytuacja trochę wymagająca, mówiąca o tym, że naprawdę bardzo chcecie coś zrobić, naprawdę bardzo chcecie się zaangażować w jakąś, w jakiś projekt, w jakieś zadanie, bardzo Wam zależy na komunikacji z kimś. Dla niektórych z Was to może być sytuacja w rodzinie albo w partnerstwie.
Kiedy naprawdę bardzo chcecie skomunikować się z drugą osobą. Bardzo chcecie, żeby ta komunikacja funkcjonowała, żeby była jak na najwyższym poziomie, żeby ten dialog między wami był bardzo płynny. Natomiast tutaj może się pojawić jakieś nieporozumienie, tutaj może się pojawić sytuacja, w której druga osoba nie chce słuchać, a wy napieracie. Bardzo wam zależy na tym, żeby przejść przez ten ogień i żeby w pewien sposób wymusić na tej drugiej osobie komunikację. Karty was przed tym przestrzegają, mówią o tym, żeby odpuścić, żeby nie iść tą drogą i żeby trochę się wycofać z takiej bardziej agresywnej komunikacji. Patrzcie na siebie, patrzcie na to, co jest dla was najważniejsze, co wam sprawia przyjemność i radość. Spróbujcie sobie zorganizować swój własny czas. Nie uzależniajcie się od osoby, która nie jest zainteresowana komunikacją z wami. Nie musi to dotyczyć spraw tylko romantycznych. To jest właśnie jakaś sytuacja w rodzinie, wśród najbliższych, wśród znajomych. Chcecie coś, chcecie kogoś do czegoś przekonać, chcecie komuś coś wytłumaczyć, chcecie, żeby druga osoba zrozumiała wasz punkt widzenia i bardzo wam na tym zależy, żeby ta komunikacja między wami bardzo dobrze funkcjonowała. Karty pokazują, że może być to naprawdę ciężkie pod koniec miesiąca i mm, naprawdę nie powinniście tego za bardzo pchać do przodu. Nie powinniście wywierać zbyt dużej presji na sobie i na tej drugiej osobie, dlatego że nie uda się to na siłę. Ta osoba musi przyjść do Was sama i ta osoba sama musi zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Z jakiegoś powodu jest tutaj bardzo uparta osoba pokazana dla bardzo wielu z Was. I jeszcze raz przypomnienie o tym, żebyście stawiali siebie samych na pierwszym miejscu, żebyście koncentrowali się na swoim dobru, żebyście koncentrowali się na tym, co jest dla Was przyjemne, co jest dla Was korzystne, pozytywne i koncentrujecie się na tym, żeby nie stresować się i nie wywierać na sobie i na innych presji, która nie jest konieczna do tego, żebyście byli zadowoleni i żeby Wasze życie funkcjonowało na jak najlepszym poziomie, jak najwyższym poziomie. Podsumowując, jest to czas bardzo ciekawy. Czas, w którym powoli dochodzicie do pewnej zmiany, powoli rozwijacie się w pewnej zmianie. Odchodzicie od sytuacji, w której mm, musieliście podjąć jakąś decyzję, musieliście zmienić kierunek działania i myślenia, komunikacji z innymi osobami. W pierwszej połowie miesiąca przede wszystkim koncentrujecie się na tych pierwszych krokach w tej zmianie. Druga połowa miesiąca to jest pójście na całość, całkowicie angażujecie się w jakiś projekt, jakieś zadanie, komunikację, związek, um, uwolnienie się od czegoś, co było dla Was bardzo trudne.
Natomiast karty Wam przypominają o Waszym własnym bezpieczeństwie emocjonalnym, o tym, żebyście docenili siebie, żebyście dbali o swój własny spokój, o relaks, o to, żeby nie stresować, nie denerwować, nie denerwować się rzeczami, które nie zależą od Was. Przede wszystkim koncentrujcie się na swojej własnej radości, przyjemności, potrzebie. To będzie najlepsze rozwiązanie w tym miesiącu. Pod koniec miesiąca możecie mieć na sobie presję, żeby dokończyć jakąś, jakiś projekt, jakieś zadanie, coś, co jest dla Was wyjątkowo e, obciążające. Albo możecie też właśnie mieć kontakt z osobą, która jest wyjątkowo uparta, wyjątkowo zawzięta. E, będziecie musieli się z tą osobą skomunikować, będziecie chcieli za wszelką cenę wytłumaczyć tej osobie pewne rzeczy, natomiast będzie tutaj dosyć duży opór, nie będziecie mogli przejść przez tą barierę i tutaj możecie poczuć, że Was to bardzo stresuje, że macie na sobie dużo, dużo tej presji. Jeszcze raz przychodzi tutaj ta dziewiątka pucharów, która mówi Wam o tym, żebyście przede wszystkim myśleli o sobie samych. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.